Ola zadała bardzo dobre pytanie. Przypomniała o tym, że ja wspominałem, że wiele osób teraz w czasie pandemii chce mądrze rozpracowywać swoje emocje. Mówiłem o frustracji, gniewie i lęku. Tymczasem Ola pyta o to, czy wiele osób, które z kolei wykorzystują ten czas na roztrząsanie przeszłości, na melancholię, popełnia błąd, czy nie. No i cóż, to jest dobre pytanie, ale ja powiem, to zależy. To zależy od czego? A mianowicie od tego, w jaki sposób postrzegamy to właśnie roztrząsanie. Bo czymże jest roztrząsanie, jeśli nie myśleniem o przeszłości? I powołam się tutaj na badania profesora Zimbardo, który mówi o tym, że istnieją różne typy ludzi w zależności od tego, jak odnoszą się oni do czasu. I tak na przykład mamy ludzi, którzy są bardzo mocno zakorzenieni w przeszłości, żyją przeszłością, w tym również tą historyczną, niespecjalnie przejmują się teraźniejszością, a przyszłość wzbudza w nich lęk. Są też ludzie, którzy bardzo mocno myślą o przyszłości, zaniedbując przeszłość, teraźniejszość się też dla nich nie liczy. No, są pewnie też ludzie, dla których bardzo istotna jest teraźniejszość i którzy przeszłość traktują jako mądry fundament swojej tożsamości oraz tego, czego ich życie po prostu nauczyło. Więc jeśli przez roztrząsanie, Olu, rozumiesz tak naprawdę myślenie o tym, co się wydarzyło w przeszłości, ale takie konstruktywne myślenie, w którym wyciągamy wnioski, to myślę, że to błędem nie jest. Natomiast jeśli wykorzystujemy przeszłość po to, żeby ją tylko i wyłącznie idealizować, albo po to, żeby się nieustannie samobiczować, no to jest to pewnie problem. No na sam koniec jeszcze odpowiem, cytując RuPaula. Dziwny zestaw, prawda? Najpierw cytuję profesora Zimbardo, zaraz RuPaula. Ale RuPaul kiedyś powiedział, że jeśli stoisz jedną nogą w przeszłości, a drugą nogą w przyszłości, to nieustannie olewasz teraźniejszość. Więc w duchu takiego dobrego mindfulness warto na pewno czerpać z przeszłości to, co dokonuje się do naszej teraźniejszości, to, co wzmacnia naszą tożsamość. Warto myśleć sensownie o przyszłości, ale pamiętać o tych stoickich rzeczach, które my mamy pod kontrolą i których pod kontrolą mieć nie możemy. No i oczywiście warto z pewnością być tu i teraz. Olu, gratuluję tego dobrego pytania. Książka już leci do Ciebie.